Dębiczanie jadą na Światowe Dni Młodzieży. czterdzieści jeden osób z trzynastu parafii spotka się z papieżem Franciszkiem w Lizbonie. Burmistrz Mariusz Szewczyk oficjalnie pożegnał przedstawicieli pokaźnej grupy tuż przed wyjazdem, wręczając im flagę miasta oraz reprezentacyjne koszulki.
No jesteśmy bardzo podekscytowani, troszeczkę też, no taki lekki stresik, ale taki pozytywny raczej. A nie możemy się doczekać, już e, w sumie dzisiaj w nocy wyjeżdżamy. E, o, dzisiaj o czwartej rano mamy wyjechać z Dębicy, więc do, do Warszawy. No nie możemy się po prostu doczekać, zobaczyć wszystkich, poznać nowych ludzi, e, zobaczyć e, papieża Franciszka.
Jestem podekscytowany, nigdy nie byłem na Światowych Dniach Młodzieży, nawet jak byłem w Krakowie, wtedy nie mogłem. Chciałem zobaczyć papieża.
Bardzo się cieszę, że to jest wyprawa życia dla nich. To nie jest, że sobie polecą. To są koszty, to są pewne wyrzeczenia i myślę, że powinniśmy dumni być jako mieszkańcy, że taka młodzież się zebrała, zorganizowała sobie pieniądze, zorganizowała sobie sposób na wylot i myślę, że godnie będzie reprezentować miasto, z czego z całego serca im dziękuję. A życzenia urodzinowe, które mi przekazali, naprawdę no, jedne z piękniejszych.
Szacuje się, że w stolicy Portugalii spotka się nawet dwa miliony pielgrzymów z całego świata.
Zebrali się, niektórzy się jeszcze ze sobą nie znają, dopiero tam przy tej okazji się poznają, także myślę, że to też będzie taka fajna integracja dla młodzieży z okręgu. No i samo, samo doświadczenie Kościoła takiego powszechnego, z którym przyjadą, wrócą tutaj, no myślę, że ich zapali do tego, żeby budować taką też przestrzeń, przestrzeń dialogu międzyparafialnego, między młodzieżą, między grupami młodzieżowymi, żeby coś robić razem.
Pierwszy tydzień w Coimbrze jesteśmy właśnie i będziemy mieszkać u rodzin, więc e, no to też nowe doświadczenie dla wielu, e, chociaż pewnie dużo też na pielgrzymce e, już zna takie warunki, ale też będziemy mieć możliwość poznania nowych ludzi. A drugi tydzień jeszcze w sumie tak do końca nie wiemy, ponieważ e, podobno w Lizbonie już wszystko jest ustalone, aczkolwiek do nas jeszcze te informacje nie dotarły. Aczkolwiek no pewnie w jakichś salach, w jakichś, gdzieś w gminie, w jakichś większych pomieszczeniach po prostu nas ustalą, w jakimś stadionie.
Czego można życzyć naszej młodzieży na ten wspaniały, niezapomniany czas spędzony w Lizbonie?
Myślę, że udanego wylotu, nie bardzo gorącej pogody, bo tam jednak to słońce inaczej świeci, i tej modlitwy, o którą, w której intencjach jadą, żeby się te wszystkie intencje, które tam zawiozą, spełniły.
Myślę, że przede wszystkim otwartości serca, otwartości umysłu na to, co tam, na co, na to, co tam będzie i doświadczenia spotkania z Jezusem, no bo to przede wszystkim takie, to jest powód, dla którego tam jedziemy.
Będą to już trzydzieste ósme Światowe Dni Młodzieży. Rozpoczną się we wtorek pierwszego sierpnia i potrwają do niedzieli szóstego sierpnia. Centralne obchody poprzedzą Dni Pielgrzymów w portugalskich diecezjach.